Wiesz co, słuchaj, mm, mam dość tego, że nic nie robimy, wiesz, może znaleźliśmy byśmy sobie jakąś pracę, wiesz, bo, bo no po prostu, wiesz, mamusia ci kasy nie da, mi też, wiesz, więc wiesz, no może byśmy sobie coś znaleźli, wiesz, bo no naprawdę, no ja nie wyobrażam sobie tego dalszego życia, wiesz, w ten sposób. Rozumiesz? Rozumiesz to? Rozumiesz?
Kurwa, wiem, że chcesz znaleźć pracę, ale wiesz, jaki jest problem.
No jaki?
Dobrze wiesz jaki.
No nie wiem, kurwa, jaki.
To taki, że w tej Polsce nie możesz zostać nawet Wietnamczykiem. No. Bo Wietków biorą pierwszych, no, potem biorą Żydów, a, e, następnie e, samotne matki, rencistów, a na samym końcu dopiero zdek e, zdeklarowane pedały, lewaki, no i na, oczywiście na samym końcu my. Chcesz znaleźć pracę, to sobie jej szukaj, nie jest dobrze jak jest. Chcesz pracować? To sobie pracuj. Ja mam to wszystko kurwa w dupie. Nie będę pracował dla kurwa Azerbejdżanu, stary. Azerbe- Polska, Azerbejdżan, stary.